Zdjęcia. Potem stajemy w tą stronę z Liwią i robimy kółko po parku ROW.
Paweł Okulowski, e, uśmiechnięty, bo rowerzysta, e, człowiek, który na rowerze spędza większość roku, e, no ale prawie,
A potem od razu jedziemy na 18
Spędzał.
o, dokładnie.
km trasy Raciborskiej.
E, Pawle, powiedz, e, jaka jest tegoroczna edycja RowerONu, które trasy, które przygotowaliście, zaproponowaliście, które e, rejony Śląska polecacie?
Okej, jest mała zmiana. Yy, zdjęcie zrobimy, kochani, na tle tej pięknej bramy przejazdowej.
E, Mogę? E, W tym roku akurat najmniej e, uczestniczyłem w przejeżdżaniu tras, bo nie przejechałem ani jednej, e, niestety, z różnych względów.
Inaczej w tym roku, ale ta brama jest wyjątkowa, więc warto zrobić yy, na jej tle tą, to główne zdjęcie.
E, Ale zaprojektowałem dwie trasy, e, trasy Silesianki. Ja jestem specjalistą od Silesianek e, i jak w opinii rowerzystów to są najładniejsze trasy w ogóle, jakie mamy na RowerONie. E, Są dosyć ciężkie, trudne, e, no bo one prowadzą do wież e, widokowych, a wieże widokowe wiadomo, że muszą być na jakichś wzniesieniach, więc trzeba na te y, obiekty podjechać. Y, Bardzo piękna trasa, bardzo piękna trasa y, w Czechach, to jest Silesianka CZ. Y, Ja znam te tereny, jest piękna zapora Kruszberg, piękne tereny i Tomek, który, to, Tomek Czech z naszej ekipy, który objeżdżał tą trasę, potwierdza, że to jest bardzo, bardzo ładna trasa. E, Wracamy do y, Gliwic. Gliwice bardzo fajne miasto. E, Też udało nam się y, tam y, wytyczyć fajny, fajny, fajny trakt. A no mogę się przyznać, że ja już mam trzy trasy RowerONu przejechane e, jako uczestnik. E, I piąty raz jeździmy razem z żoną. E, Otrzymujemy za to e, medale. No i mam nadzieję, że w tym roku też nam się uda. Jeszcze zostały nam dwie trasy do przejechania. E, My uwielbiamy Czechy, więc e, okolice e, czeskie, więc mi, mamy trasę tajemniczą przejecha- przejechaną.
Kochani, ustawiamy się do zdjęcia, nie pada.
E, Trasę e, landecką.
Weźcie, e,
Landecką też e, projektowałem. To jest piękna trasa wzdłuż Odry.
przenieśmy się wszyscy pod tą bramę tutaj.
Mamy nadzieję, to co mówił pan prezydent, że będziemy mogli pojechać wzdłuż Odry w drugą stronę, bo na razie jeździmy wzdłuż Odry w stronę Czech, ale e, mamy nadzieję, że będziemy jeszcze w stanie w niedługim czasie przejechać może nawet i do Szczecina.
Możecie mieć rowery. Zgrupujmy się na szerokość tej bramy. Tomek zrobi nam zdjęcie. Tak? A, Tomek prosi, żeby było bez rowerów, bo się nie zmieścimy. Zapraszamy Was serdecznie. Chce- Chcieli, chcemy mieć wspólną fotkę z Wami.
Myślę, że to jest. e, Myślę, że tego dożyjemy.
Dziękuję, Paweł Okulowski, e, dyrektor e, projektów
Kochani, zapraszam na zdjęcie do bramy, do bramy startowej,
Projektów internetowych.
internetowych, dokładnie w wydawnictwie Nowiny, ale przede wszystkim zapalony rowerzysta.
a potem będziemy ruszać na trasę.
Dziękuję. Pozdrawiam.